Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Czuga i witam was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przeglądniemy grupę Czugersów. Zapraszam. Dla stałych widzów, dla Czugersów na pewno jest to nowość, ponieważ y, chyba nigdy nie robiliśmy takiego przeglądu grupy z projektami graficznymi, z pracami Czugersów y, odcinkowo. A dla osób, które są tutaj nowe, które są nowymi subskrybentami, y, też będzie to nowość i może na początku wyjaśnię, o co tutaj chodzi. Grupa Czugersów jest to grupa zrzeszająca osoby kreatywne, projektantów graficznych, rysowników, designerów, osoby, które robią modele trzy D, no po prostu jest tam masa kreatywnych osób i też również osoby, które uczą się grafiki i potrzebują porad po to, żeby inne osoby oceniały i podpowiadały e, osobom początkującym, co mają poprawić, co mają zrobić w swoich projektach. Dlatego jeżeli jesteś taką właśnie osobą, czy to początkującą, czy zaawansowaną, zapraszam Ciebie na grupę Czugersów, żebyś był, żebyś była tam cały czas i dzieliła się swoimi pracami. Dlatego przejdźmy teraz do naszej grupy. Ze wszystkich tych prac, które dzisiaj zobaczycie, powstanie nowy baner na grupę Czugersów. Tak jak tutaj widzicie, co jakiś czas jest robiony. Kiedyś był taki zamysł, żeby on był robiony co miesiąc. Niestety ze względu na moją pracę i na różne inne czynniki nie jestem w stanie tego robić co miesiąc. E, dlatego będziemy robili takie wyrywcze odcinki, dlatego fajnie, jeżeli będziecie dzielili się swoimi pracami. Lecimy po kolei. Znaczy akurat po kolei, no tutaj taki przypadek losowy można powiedzieć bardziej jest. Pierwsza z prac, która mi się spodobała, którą też sam opisywałem, jest tutaj praca zrobiona przez Jacka, praca przedstawiająca Micha z Miłośników Czterech Kółek, więc ta praca trafia jak najbardziej. Ja tutaj mówiłem o tym, że tutaj trzeba troszeczkę z tymi cieniami popracować, ale naprawdę jest bardzo dobra i chyba jeszcze dwie prace tutaj Jacka jak najbardziej trafią na ten banerek, zaraz zobaczymy. To w ogóle coś nowego. Jakub zrobił coś całkowicie nowego, coś trochę innego niż zwykle i jak widać jest to coś innego niż zwykle. Zainteresował mnie, z której strony by się nie spojrzało, jest to naprawdę dosyć ciekawa grafika. Nie jest to baner na Facebooka, nie jest to jakaś miniaturka lub coś klasycznego, tylko coś innego, więc to jak najbardziej trafia na nasz baner Czugersów. Kolejna praca. Tutaj wstawiłem, tutaj była akurat animacja trzy D zrobiona. Niestety animacji nie jestem w stanie wstawić oddzielnie, żeby coś się ruszało na tym danym obrazku, chociaż może, może można, ale nie mamy jakby tyle czasu, musiałbym to sprawdzić. Wstawiam to, ponieważ Alek zrobił taką animację, mamy dosyć mało animatorów na naszej grupie, dlatego jakby chciałem nagrodzić go tym, że stworzył animację i wrzucamy to na nasz, na nasz banerek Czugersów. Kolejna praca, bardzo fajna, bardzo ciekawa od Kamila. Co do ostatniego Króla Lwa, taka ilustracja. Zapraszam do ocenki, rady na przyszłość mile widziane. Jest bardzo ciekawa, bardzo fajna. Energy Formuła G-Fuel. Nie wiem, czy dobrze, czy dobrze to przeczytałem. Wygląda ciekawie, można było gdzieś tam dopracować rzeczy, ale jakby spełnia swoją funkcję tego, że jak zobaczyłem to, to jakby przykuło moją uwagę. Więc spełniło swoje funkcje.
Tutaj mamy kolejnego kolegę Karola, który projektuje w Blenderze. I mamy tutaj zrobione, to chyba jest z Gwiezdnych Wojen, ja za bardzo na Gwiezdnych Wojnach, Wojnach się nie znam. T-Fighter, ale chyba kojarzę, że to latało w Gwiezdnych Wojnach, coś takiego. I model widać szczegółowy, troszeczkę musiał się tutaj Karol napracować, więc jak najbardziej chapeau bas za, za taki projekt graficzny trzy D, tym bardziej, że moim marzeniem jest, żeby nauczyć się projektowania w trzy D. Dobra, lecimy dalej. Tutaj bardzo fajny, taki przyjemny banerek z Fortnite'a, robiony przez Berniego. Jak najbardziej podoba mi się, więc trafia również na nasz banerek Czugersów. Tutaj mamy taką fotomanipulację. Widzę, że ten pierwszy filtr jest taki dosyć mocny od Kamila ponownie, ale dzięki temu filtrowi widać, że to się w miarę jakoś połączyło. Gdzieś tutaj myślę, że niepotrzebnie były cienie tutaj u góry, jeżeli chodzi o dynię i to trafia, bo jest dosyć też ciekawą pracą. Tutaj praca od Bartka, no tutaj można było wiele rzeczy dopracować, nie, w ogóle nie pamiętam się ten filtr, który jest nałożony, ale sama kwestia tego, że zostało to narysowane, trafia do, do banerka Czugersów i wygląda to ciekawie. Tutaj kolejna praca od Jacka, jeden z youtuberów, czyli z Dupy, którego na pewno większość z was kojarzy. Bardzo fajnie zrobiona. Ktoś tutaj pisał też właśnie odnośnie tego, że na brodzie zabrakło światła. Ja tutaj napisałem, że... A, to ja właśnie też napisałem na tym, że na brodzie zabrakło światła, ale ogólnie naprawdę mega, mega te prace wyglądają. Tutaj mamy kolejny od Oliwiera pracę, czyli mamy tutaj banerek Wersow dziewczyną Freeza. Też taki przyjemny, wszystko do siebie pasuje, więc jak najbardziej wstawiamy go również. W ogóle bardzo mi się podoba, jak robicie w ogóle różne buty na, na grupie, na, na, na Czugersach. <laughs> Nie wiem dlaczego, ale po prostu podobają mi się te prace. I to mamy od Jakuba. Air Maxy dziewięćdziesiąt siedem trafiają tutaj na nasz banerek. Jacka praca to już jest chyba trzecia, jeżeli chodzi o Isamu. Zobaczę, czy wszystkie trzy wstawię, czy, czy, czy wstawię tylko dwie. No ale jak widzicie, Jacek naprawdę dobrze się czuje tutaj w tych pracach. Jeżeli zrobi ich jeszcze kilka, kilkanaście, to myślę, że już naprawdę będzie w tym specem. Kolejne buciki od Pawła, też bardzo fajne, bardzo przyjemne, trafiają na nasz banerek Czugersów. Tutaj mamy dosyć, dosyć ciekawą od Marka, e, dosyć ciekawe logo. Bardziej bym tu nie powiedział, że może ono jest jakieś tam gamingowe, ale ta różyczka z tym napisem, gdzie klasycznie w logach gamingowych na przykład ten napis zawsze trafia pod spód, w większości przypadków. Tutaj bardzo fajne jest to połączenie, takie też rzucające się w oczy, że nasz wzrok przyzwyczaja się na przykład, e, przepraszam, że wrzucam to do worka loga gamingowego, bo, bo akurat tak troszeczkę tę stylistykę zachowuję, e, że ten napis jest na początku i przez to, że on jest na, na dole, a przez to, że jest na górze, zwraca na siebie taką szczególną uwagę. Bluza od Kamila, tutaj też bardzo fajna bluza. Jedyne co, to bym zmienił ten napis na jakąś inną czcionkę, ponieważ tak średnio pasuje do tego stylu, który tutaj jest, a, a ogólnie wygląda fajnie. Kolejny bucik, pomarańczowe Vansy, też bardzo fajnie wyglądają od Kamila. Znaczy bardzo dużo prac by się powtarzać jednych i tych samych osób, ale po prostu one są aktywne i też chcę jakby je nagrodzić tym To tym, co tutaj widzicie. Kolejna praca to M D od M-Design. Też mamy faj-, fajnie zrobioną taką fotomanipulację, troszeczkę bym nad tym workiem popracował, nad tym i nad tym, bo reszta wygląda naprawdę ciekawie. Tutaj w ogóle mi się spodobało, kiedyś też polajkowałem Janusza w stylu ilustracji, bardzo fajnie, <laughs> przyjemnie to wygląda. To mi się w ogóle, jestem mega fanem e, Stranger Things i tutaj jak najbardziej e, to trafia na banerek. Czekam teraz na czwarty sezon. Jeżeli oglądacie też Stranger Things, napiszcie w komentarzu. Tutaj mam standardowy header ode mnie. Bardzo fajny, bardzo przyjemny, bardzo prosty. Fajnie się na niego patrzy i dobranie kolorów jest tutaj naprawdę po mojej stronie, jak widzę, to wygląda to perfekcyjnie. Tutaj mamy Paulinę. Hej, jestem tu nowa, to w sumie przywitam swoją najnowszą w miarę kończoną pracą. I tutaj naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Praca Pauliny ma naprawdę taki, taki fajny styl. Nie jest tu idealnie może sylwetka dobrana i tak dalej, ale te prace po prostu mają w sobie, w sobie to coś. Bardzo fajnie się je ogląda. Tutaj mamy znowu od Jacka. Myślę, że Multiego po prostu, <laughs> Multiego wrzucimy, to już chyba by cztery prace były. Od Alana mamy tutaj taki sygnecik, też bardzo fajnie wygląda. Marek też bardzo fajna pszczoła, bardzo przyjemnie się na nią patrzy. Troszeczkę niepotrzebny ten blur może tutaj wrzuciłeś, bo tak lepiej by, fajnie, fajna prezentacja, tylko ten blur niepotrzebny. Widziałem tą tapetę z, od Przemka, ten kawałek akurat wybrałem, żeby wrzucić, bo chyba była tam cała tapeta i tak dalej. Bardzo fajna kompozycja trafia na nasz baner. Bernie zaprojektował też fajny banerek. Rzeczywiście jak dłużej się na niego patrzy, może trochę za dużo jest tych elementów, ale przez to, że jest ich tak dużo, zwrócił na mnie swoją uwagę i dlatego postanowiłem, żeby go wstawić. Tutaj od Kuby wybrałem akurat tylnią część wizytówki. To była wizytówka chyba dla cukierni, z tego co, co kojarzę. Akurat ja w galerii wszedłem i, i kliknąłem, więc tutaj wstawimy tą część wizytówki, bo bardzo fajna, bardzo przyjemna. Widać taka cukierkowa, taka jaka miała być zachowana stylistyka. Kolejne buty, mega buty od Kamila, więc one też pewnie wpadną na banerek. Tutaj widziałem też, że chyba Dawid właśnie robił coś w trzy D. Kurczę, nie mogłem znaleźć tego posta, on gdzieś tam z tyłu był, był zakopany, ale wstawiam jego tutaj projekt trzy D. Kolejna bluza od Kamila oczywiście, Kamil tu się cały czas chwali tymi bluzami i tak dalej, bardzo fajnie wygląda. Coś tu mi z tym napisem nie siedzi, chociaż tu jest lepiej niż było w poprzedniej wersji. Tutaj w ogóle SpongeBob przerobiony dwadzieścia lat temu, dokładnie pierwszego maja, wyemitowano pierwszy odcinek SpongeBoba. Fajnie to wygląda, trafia na banerek. Tutaj znalazłem tutaj od Bogusia, Boguś się tam inspirował różnymi rzeczami, ale wyszło to całkiem, całkiem spoko, może troszeczkę za mocno tej inspiracji było, ale Boguś naprawdę propsy za, za progresik. Dobra, druga już grafika we współpracy, nie pamiętam, bo ja to lajkowałem i to było trzynastego kwietnia, to chyba nie trafiło na baner na Facebooku, więc chcę to tym razem trafić, bo to jest naprawdę fajna fotomanipulacja, jest mega. Siadło super. Od Berniego mamy tutaj banerek Blowa, bardzo się cieszę, że są tutaj osoby, które robią dla znanych youtuberów pracę, więc to również jak najbardziej trafia. Matowski, bardzo fajna fotomanipulacja.
stworzona. Tutaj macie sztoki, które możecie zobaczyć. Wszystko ładnie ze sobą się składa. No naprawdę jakby ten samochód tam był, więc yy, wielkie propsy dla Matowskiego. Tutaj mamy od Graphic Digital Painting wkurzony pan Syren. Wygląda to naprawdę niesamowicie i to musi koniecznie trafić na baner na Facebooku. Play On, w ogóle T-Fox, kurde, mega logo, mega połączenie, play z nutką, po prostu lepiej sobie tego nie można było wymyśleć. Wygląda to niesamowicie dobrze. Tutaj bardzo fajna od Kamila, taki, taka ilustracja <laughs> dosyć ciekawa, więc mi się spodobała, wstawiłem ją. No i Rysika dawno nie było, Rysika wstawiliśmy też, tutaj wstawimy. Zanim zobaczycie za chwilę taki szybki speedart, dosłownie parę sekund zmontowania tych wszystkich grafik w jedną całość banerku na Facebooka na Czugersów, to ja wam dziękuję za te wszystkie prace, mam nadzieję, że będzie ich coraz więcej, ponieważ co jakiś czas chcę taki odcinek wypuszczać, ze względu na to, że tym na, nie daję rady robić tych live'ów w chwili obecnej, więc taki odcinek, jak tylko znalazłbym chwilę, zobaczę, że tych prac się troszeczkę zbierze, no to będę to sklepiał w jedną całość. Ja dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka, jeżeli odcinek wam się podobał, zostawcie komentarz, napiszcie, kto, która osoba, której osoby w ogóle grafika trafiła e, na banerek, e, szykujcie następne, widzimy się w kolejnych odcinkach, w poradnikach. E, no i cóż, mam nadzieję, że za niedługo będzie trochę więcej czasu wolnego. Dziękuję wam jeszcze raz bardzo, na razie, trzymajcie się, cześć.